Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witajcie 17 września we wtorek. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według Świętego Łukasza, rozdział 7, a wersety od 11 do 17. Posłuchajmy tej Ewangelii. Nazajutrz Jeszua udał się, któremu towarzyszyli jego Talmidim i wielki tłum, udał się do miasta zwanego Nain. Kiedy zbliżał się do bramy miejskiej, wynoszono właśnie umarłego, aby go pochować. Jego matka była wdową. Był to jej jedynak, a towarzyszył jej spory tłum z miasta. Kiedy Pan ją zobaczył, ogarnęło go współczucie i powiedział: Nie płacz. Podszedł bliżej i dotknął trumny, a niosący ją zatrzymali się. Rzekł: Młodzieńcze, mówię ci, wstań. Zmarły usiadł i zaczął mówić, a Jeszua oddał go jego matce. Wszystkich przepełniła bojaźń i oddawali chwałę Bogu, mówiąc: Wielki prorok pojawił się wśród nas i Bóg przyszedł, aby wspomóc swój lud. Ta wieść o nim rozchodziła się po całej Judzie i okolicy. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia z początku bardzo tragiczna. Śmierć, jedynak, dziecko, syn, matka płacząca, wielki tłum ludzi, którzy przecież się nie śmiali, tylko też płakali, byli smutni. I Jezus, który pojawia się w tym momencie, dotyka trumny, dotyka zmarłego i mówi: wstań. I zmarły wstaje. To jest przecież sprzeczność. Zmarły wstaje. Czasami ktoś mówi: miękki kamień, sucha woda. No przecież to są wszystko sprzeczności. W języku polskim nazywamy takie sytuacje oksymoronami. Jak może zmarły wstać? Ale to się w tym właśnie wydarzeniu dzieje. Dzieje się dlatego, że to Jezus może uczynić, że zmarły wstaje, <laughs> że woda będzie sucha i że kamień będzie miękki. Jezus może wszystko. Tak popatrzyłem tutaj w ten fragment i jakoś automatycznie miałem przed oczami Maryję, która Jakby tam była w tym tłumie, jakby szła z tym synem, bo ona pójdzie za może kilka lat od tego wydarzenia. Nie wiemy, tu Ewangelia nie ma dat popisanych, kiedy co się wydarzyło, ale na pewno Pan Jezus w tej matce, która idzie ze zmarłym synem, jedynakiem, widzi też siebie. Widzi, że za chwilę On będzie w tej sytuacji jak ta matka, a jego matka będzie właśnie wychodziła z nim, tak jak ta biedna kobieta, wdowa, która idzie przy trumnie syna. Może się Panu Jezusowi już wyświetlił fragment tego życia, który będzie za chwilę Wielki Piątek, bo jest tu napisane, że ogarnęło go współczucie, kiedy zobaczył tą matkę. Ogarnęło go współczucie. Może przy nim też była Maryja, może też była. I może słyszała to, że powiedział do tej kobiety: nie płacz, nie płacz. Dlatego, że tu jest ktoś więcej niż prorok. Tu jest Bóg, który może wszystko. Nie płacz. I potem wiemy, On oddał go jego matce. Jezus oddał go jego matce, bo zmarły syn nie należy do śmierci. Taki jest nasz jakby ciąg dalszy naszego życia, choć lekko przerwanego i jakby, nie wiem, czy takie słowo będzie poprawne, tego życia, które znikniętego, które znika tym żywym tu na ziemi na jakiś czas i myślimy, i mówimy, że ktoś umarł, ale my nie należymy do śmierci, my należymy do życia. Dlatego Chrystus oddał go jego matce, oddał go życiu, bo to matka go urodziła. I Bóg rodzi wszystkich, dlatego my wracamy do życia. Chciał to Pan Jezus pokazać tym tłumom ludzi. Chciał to pokazać, choć może wielu wtedy, w ten Wielki Piątek pytało, innych wskrzeszał, czemu siebie nie wskrzesi? Wskrzesi, tylko nie wtedy, kiedy wy ludzie chcecie tego, tylko w odpowiednim czasie. I moi drodzy, jeszcze jedno, co jakoś chciałbym, żebyśmy wyciągnęli z tej Ewangelii. Ludzie, którzy mówili, Bóg przyszedł, aby wspomóc swój lud. Bóg przyszedł, aby pomóc swoim ludziom, swojemu ludowi, swoim dzieciom. Bóg przyszedł, tak mówili inni. To jest coś pięknego, że oni oddawali chwałę Bogu.
I właśnie wypowiadali tą piękną modlitwę. Bóg przyszedł, aby pomóc swoim ludziom. Moi drodzy, dlatego tak ważne są różne świadectwa, historie, które słyszymy, że ktoś został uzdrowiony, że komuś się życie rozplątało, choć było strasznie zagmatwane. My tego potrzebujemy nie po to, żeby zazdrościć komuś i powiedzieć, no a u mnie jeszcze nie, a ja nie wyzdrowiałem, albo moje dziecko nie wyzdrowiało, tylko umarło. To musimy ufać do końca i wyznawać i tak, że Bóg przyszedł wspomóc swój lud, bo nie przyszedł nas zadowolić na chwilę, tylko przyszedł nas wybawić ze śmierci, tak jak to dziecko tego młodzieńca z Nain. On przyszedł nas wyrwać ze zła wiecznego, nie ze zła doczesnego. Owszem, też to robi wielokroć, ale przyszedł nas wyrwać ze zła wiecznego. Dlatego też słuchajcie, czytajcie, oglądajcie, patrzcie na różne sytuacje, chwile, obrazy i mówcie, Bóg przyszedł pomóc swoim ludziom. Wczoraj rozmawiałem z pewnym panem przez telefon, który mówił właśnie tam w jego wiosce, nieopodal naszego domu, wszystko zostało zalane. Asfalty zostały pozrywane, mosty zostały pozrywane, linie energetyczne, słupy powywracane, domy w wielu miejscach zalane, sąsiedzi. I on mówi, proszę księdza, nasz dom, który wcale nie był najwyżej położony, były domy wyżej położone, zalane. Nasz dom nie został zalany. To naprawdę sprawa Pana Boga. Powiedziałem tak, Pana Boga, dziękuj Bogu. To jest właśnie to. Bóg przyszedł, aby wspomóc swój lud. Oczywiście, że od razu będzie cała dyskusja, a dlaczego tamtego nie wspomógł? Ja nie wiem, nie znam odpowiedzi na wszystkie zamysły Pana Boga. Dlaczego w jednym miejscu woda przepłynęła, a w drugim nie? Ale wierzę w jedno, że Bóg i tak, nawet jeśli ktoś został zalany, przyjdzie albo już przychodzi, tylko my jeszcze tego nie widzimy, by wspomóc swój lud. Jeśli oczywiście to są ludzie, którzy wyznają wiarę w Niego. Ludzie, którzy Go kochają też. Ludzie, którzy w Niego wierzą. Wierzmy więc, a tym bardziej wtedy, gdy widzimy różne sytuacje, uwielbiajmy Pana Boga, tak jak ten dzisiejszy tłum ludzi oddawali chwałę Bogu, oddawajmy Mu. I Nie patrzmy z żalem na tych, którym może Pan Bóg przyszedł bardziej, w cudzysłowie, albo i dosłownie spektakularnie z pomocą, a nam jeszcze nie, tylko ufajmy. Zobaczmy, On zmarłych stawia na równe nogi. Zmarłych biologicznie, zmarłych duchowo, zmarłych moralnie, zagubionych, stawia na równe nogi, stawia do życia. Robi to nasz Bóg. Wyznawajmy więc w Niego wiarę, byśmy nigdy nie zwątpili. Po to dzisiaj ta historia została nam opowiedziana, przypomniana, że Bóg chce powiedzieć do twojego życia, też wejdę, ale wyznawaj, uwielbiaj mnie razem z tymi ludźmi, którzy dzisiaj towarzyszyli tej matce, której syn umarł, ale zobaczyli też wielki cud Boga, który wskrzesza do życia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję za to spotkanie. Życzę wam dobrego, błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.